Dzisiejszym tematem piątego odcinka serii Wybrani przez siebie jest zajebiście trudny temat. Połączenie egoizmu, cwaniactwa, chamstwa, głupoty, dziur w mózgu, jakbyś był przyćpany, zapominania i totalnej niewiedzy. Jeśli sięgnę pamięcią i się zastanowię, to przez większość swego życia byłem niepokorny, dyskutowałem, negowałem. Z jednej strony szukałem swojej własnej drogi, ale z drugiej strony walczyłem i dyskutowałem ze wszystkimi innymi drogami i zawsze myślałem, że moja wersja świata jest lepsza, że ja widzę i wiem lepiej. Aż pewnego dnia okazało się, że ten proces nazywa się dorastaniem. Człowiek dorasta i w pewnym sensie zaczyna dostrzegać, że nie jest pępkiem świata, że nie jest sam na tym świecie, że to mamusia, tatuś dbali o ciebie, że to rodzina dookoła ciebie tańczyła, karmiła cię, a tak naprawdę świat jest szokująco skomplikowanym miejscem, gdzie ty jesteś takim malutkim trybikiem w maszynie. Jeżeli tego nie zrozumiesz, jeżeli nie zaczniesz budować świadomie i powiększać siebie, swojego zrozumienia, to będziesz w dupie i efektów nie będzie żadnych, ponieważ po pierwsze, ta wielka machina ma gdzieś ciebie jako mały trybik. Po drugie, jeżeli będziesz ciągle tym małym trybikiem, to efektywności nie będzie. Musisz wzrastać, musisz się powiększać, żeby mieć większe przełożenie. Dzisiejszym tematem piątego odcinka serii Wybrani przez siebie jest zajebiście trudny temat. Połączenie egoizmu, cwaniactwa, chamstwa, głupoty, dziur w mózgu, jakbyś był przyćpany, zapominania i totalnej niewiedzy. Obserwuję to przez ostatnie kilkanaście lat mojej pracy jako doradca, coach, mentor, szkoleniowiec, nazwij to jak chcesz, osoba, która się dzieli swoim doświadczeniem i przez wcześniejsze kilkanaście lat doświadczenia biznesowego, to już kilkadziesiąt lat, kiedy obserwuję u ludzi najgorsze z możliwych zachowań. Wiesz, jakie to jest? Dostajesz od kogoś podpowiedź. W kondensacie. Ponieważ wiesz, że ten film może nie być dla ciebie. I to nie jest gra pod publiczkę, ale po prostu są to tematy tak trudne, tak niezrozumiałe, że większość z nas ich nigdy nie ogarnie. A więc lepiej dać kondensat, bo może ten kondensat ci pomoże. Po prostu włączysz szybko ten film, polecisz dalej, pizdu, masz swoje życie, ważniejsze tam oglądanie jakiegoś typa przez internet, jakiegoś gościa, który uważa, że zjadł wszystkie rozumy, że wie lepiej od ciebie. Przecież ty wiesz lepiej. Przecież ty się znasz na wszystkim. Wiesz, jaki to jest schemat?
Dostajesz podpowiedź. Nie wiesz czegoś. Jesteś w dupie. Nie rozumiesz. Masz problem. Chcesz go rozwiązać. Nie ogarniasz. Brak ci kreatywności. Brak ci pomysłu na coś, na dokończenie, na wykonanie, pomysłu na siebie, pomysłu na trening, pomysłu na pracę. Nie wiesz, od czego zacząć. Po prostu brak ci w danym momencie wiedzy, możliwości twórczych i po prostu potrzebujesz porady, potrzebujesz podpowiedzi, potrzebujesz inspiracji, potrzebujesz motywacji, potrzebujesz tego ognia namiętności. I ktoś ci to daje. Po czym ty to bierzesz, przeżerasz, dyskutujesz. Nie, to nie działa. Wiesz lepiej. No ja już to robiłem. Albo przyjmujesz, mówisz, no okej, może pewnego dnia to sprawdzę. Łaskawie, może, <laughs> och, może ja będę... Robisz to. Życie się zmienia. Związek się układa, ciało zdrowieje, mięśnie rosną, talia się wyszczupla, hajs się pojawia na koncie, relacje się polepszają, życie jest zajebiste. Ewidentnie ta porada, czasami to jedno zdanie, czasami ten film, czasami to szkolenie, czasami to spotkanie, czasami to ktoś się na ciebie wkurwiał i ci tłukł do łba przez miesiące, przez lata. Zmieniło to ciebie, zmieniło to wszystko w swoim życiu. A ty co robisz? Przecież to był mój pomysł. Przecież to ja to wymyśliłem. To ja to wymyśliłam. Nie, co ty? Nie, nie, nie. Ja w ogóle nie zrobiłam tego, co ty mi mówiłaś. Ja zrobiłam to i po swojemu. Przywłaszczasz sobie efekty czyjejś pracy. Siebie nazywasz źródłem. Zapominasz, kto był tym źródłem informacji. I nie dosyć, że negujesz tamto źródło, olewasz, to nie wiesz. Nawet zapominasz, po prostu odcinasz w swoim mózgu te neurony i ty jesteś święcie przekonany na bazie egoizmu, cwaniactwa, głupoty i wielu tych wszystkich niestety negatywnych naszych aspektów osobowości ludzkiej, uważasz, że przecież to ty jesteś źródłem swojego sukcesu. To ty, gdyby nie ty, to twoje genialne pomysły. Przecież ty wiedziałeś, wiedziałaś, co masz robić, to zrobiliście i cały sukces, cała śmietanka, creme de la creme, to ty, geniuszu, ty.
Możliwe, że znasz świętą trójkę z zasad przetrwania. Tuż przed programem skontaktowałem się z jednym z moich źródeł, z Krzyśkiem z domowego survivalu, po to, żeby mi przypomniał. Mówię, słuchaj, jak to jest? Bo wiesz, pamiętam, mniej więcej kojarzę tam 3 minuty bez powietrza człowiek umiera, później 3 dni bez wody, później co? 3 tygodnie, 3 tygodnie bez jedzenia. No i tu Krzysiek dorzucił, teraz po koronawirusie mamy 3 miesiące bez ludzi, ponieważ ewidentnie nas to dociska i możemy pójść do przodu. 3 sekundy bez myślenia. Co się wydarzy, kiedy nie będziesz przez 3 sekundy myślał? Bam! Wpadasz pod samochód. Odpukać, żeby tego nie było. Nie myślisz na giełdzie. Bam! Strata pieniędzy. Nie myślisz w życiu. 3 sekundy później. O, guma pękła. A więc bardzo często jest tak, że krótki wycinek wiedzy pamiętamy, ale lepiej się upewnić u źródła, jak jest dokładnie. I trzeba pamiętać to źródło i szanować, żeby nie wyschło. I teraz wyobraź sobie człowieka, który w całym tym skomplikowanym świecie idzie przed siebie. Musi zdobyć pożywienie, no bo 3 tygodnie bez żarcia masakra. I to wiesz, to nie jest tak, że przez 3 tygodnie byś nie jadł i funkcjonował. Wiesz doskonale, że na drugi dzień budzisz się głodny. Po 2, 3 dniach już nie możesz się skupić, skoncentrować. Nie picie, no okej, na początku nas boli głowa, ale później skutki odwodnienia są tragiczne, braki koncentracji i tak dalej. Nie jesteś w stanie funkcjonować. I wyobraź sobie człowieka, który poszedł na pustynię i znalazł źródło. Napił się, napełnił sobie naczynie, bukłak, torbę i tak dalej, butelki i poszedł dalej w pizdu. I zapomniał, gdzie jest źródło. I kręci się w kółko, ale już nie trafia na oazę. I tak się właśnie zachowują ludzie, którzy nigdy nie będą mieli efektów. Skaczą z kwiatka na kwiatek, okradają innych z pomysłów, okradają innych z ich twórczości, z ich wiedzy, po czym przez własną głupotę, przywłaszczając sobie to wszystko, zapominają, kto był tym źródłem. I kręgosłup moralny się chwieje i w pewnym momencie popełniają te same błędy w życiu. Ponieważ jeżeli błąd jest w skali dni, tygodni, miesięcy, to jeszcze jesteś w stanie ogarnąć temat. Ale jeżeli błąd jest po kwartale, po roku, to nawet nie pamiętasz, o co chodziło. Coś ci się udało w domu zrobić, naprawić, ogarnąłeś, obejrzałeś 3 tutoriale na YouTubie, ale nie zalajkowałeś kanału, przecież po co będziesz typa lajkował, czy laskę oglądał, czy lajkował? Nie lajkowałeś, nie komentowałeś, a więc oni odpadli, umarli, przestali nagrywać. I ty nagle po roku, dwóch musisz znowu to samo zrobić i szukasz i nie ma tego filmu, nie ma tej treści, nie ma tego artykułu. Nie kupowałeś gazety, no to gazeta umarła, no bo w tej chwili wszystko w internecie jest. O kurde.
Myślałeś, że książki będą całe życie. No nie ma tych książek, bo nie chodzisz do księgarni. O kurde. I nagle okazuje się, że sam jak palec jesteś w dupie. Takich historii jest bez liku. Opowiem Ci pierwszą. Opisałem ją teraz w książce Kto ci ukradł marzenia. Przyjmijmy, że chłopak miał na imię Albercik. Trafił do mnie na szkolenia, no, na samiutkim początku, jakieś 2,7, 2,8 może to był rok. Lata temu. Koleś depresyjny, zdołowany, że wręcz sprawdziłem, czy nie powinien się leczyć u psychologa, ponieważ z takimi ludźmi ja nie pracuję, od tego jest psycholog, psychiatra. A więc smutny, zgnębiony, kiepska praca, żadnych oszczędności, samotny jak palec, żadnych przyjaciół, z żadną dziewczyną się nie mógł umówić, bo żadna nie chciała się z nim umówić. No i generalnie masakra, żałość, smutek, poracha. Poracha. Zadzwonił do mnie, czy szkolenie, na które przyjeżdża, to wszystko mu zapewni. To był taki 7-dniowy maraton szkoleniowy, kilka szkoleń dopakowanych razem. I ja mu odpowiedziałem, że nie. Mówię, dlaczego miałoby mu to zapewnić? On był zdziwiony, bo myślał, że go będę namawiał. Ja mówię, stary, ja przekazuję ci moją wiedzę, przekazuję ci wiedzę innych ludzi, podpowiadam ci książki, szkolenia, filmy, daję ci źródła, inne źródła poza mną, treści. Ty to musisz przemielić, sprawdzić, przeanalizować, co do ciebie pasuje, coś dla siebie wziąć, coś odstawić i ewidentnie sprawdzić, czy to jest dla ciebie. I wtedy pojawią się efekty. Aha. No dobrze, znajomi jechali, to on też przyjechał. W tamtych czasach było troszkę lepiej, powiem ci. Ludzie byli mniej nastawieni konsumpcyjnie. Wtedy jak się pojawiali ludzie na szkoleniach, to byli na wszystkich szkoleniach przez co najmniej kilka lat z rzędu. Wtedy prowadziłem szkolenia czasami co tydzień, co 2 tygodnie w standardzie, co miesiąc był klub. Po prostu orałem od rana do nocy, ludzie się rozwijali, uczyli, mieli zajebiste efekty. Internetowe tematy wtedy raczkowały, a więc social media nie było pełne filmików na każdy temat, zdjęć, podpowiedzi, nie było masy nastolatków, którzy są już mentorami biznesu i tak dalej, rozumiesz? Bo on odkrył, jak 3 lajki na Instagramie się mogą pojawić, albo bo on na YouTubie nagrał 2 filmy, albo on otworzył jeden e-commerce i teraz będzie uczył wszystkich, żeby otwierać sklepy, a nie ma pojęcia, jak obsłużyć klienta i tak dalej. A więc wtedy ludzie naprawdę, jak odnaleźli źródło, to się go trzymali. Oczywiście ciągle mieliśmy inne przypadłości, ciągle nie wszystko rozumieliśmy, ale uczyliśmy się razem. Minął gdzieś z rok, półtora, spotkaliśmy się na kolejnym szkoleniu, na kolejnym etapie. No i wstaje młody człowiek, bo zadaje pytanie, kto ma efekty. I się go pytam, jakie on ma efekty, czy on ma efekty w ogóle, czy mu to coś dało, czy praca ze mną mu coś dała, czy powinien szukać sobie innego nauczyciela. Robiłem to kilkanaście lat temu. Od zawsze mówiłem wyraźnie, jeżeli do ciebie nie docieram, idź sobie, poszukaj kogoś innego. No i Albert wstał.
No, w moim życiu, no nie za wiele się zmieniło. No generalnie, nie no, jest tak samo jak było. A jako że powiedziałem Ci wcześniej, ci ludzie się szkolili tygodnie, miesiące, lata, byli dobrymi, zwartymi grupami, no to cała sala ryknęła śmiechem. Wszyscy po prostu zaczęli płakać ze śmiechu. Mówią, stary, o czym ty mówisz? Uśmiechasz się, masz masę energii. Wszystko się zmieniło. Ja mówię, dobra, spoko. Konkrety. Jak tam z kasą? No, z kasą nie jest za dobrze. No, mam teraz, zainwestowałem w taką kawalerkę, mam tam około 50 tysięcy odłożonych pieniędzy. Ja mówię, stary, pamiętasz? Jak rok czy półtora temu zaczynałeś ze mną, nie miałeś żadnych pieniędzy, byłeś w dupie. Mówię, dobra, idziemy dalej. Kasa nieważna. Jak tam miłość, związek? No, teraz zakończyłem taki kilkumiesięczny i poznałem taką fajną dziewczynę, umówiliśmy się, jest fajnie. Czuję, że to może być to. Ja mówię, no i? No i co? Ja mówię, stary, półtora roku temu wstydziłeś się podejść do kobiety, bałeś się to zrobić, żadna nie chciała z tobą gadać, bo wyglądałeś na świra. No ty mówisz, że właśnie zakończyłeś kilkumiesięczny związek, wchodzisz w nowy, czujesz się szczęśliwy, kochany i tak dalej, wiesz, bo to było troszkę więcej niż teraz, na szybko to kondensuję. Zmieniło się wszystko w jego życiu. I ja wtedy mu podziękowałem, ponieważ na podstawie tego case'a opracowałem moją strategię, której ty używasz przez ostatnie kilkanaście lat. Lub niektórzy z was <laughs> mogą teraz używać. Zapisz stan gry. Zrób save'a. Zapisz to w swoim notesie, w dzienniku behawioralnym, żebyś mógł, żebyś mogła sięgnąć, przeczytać, o kurwa. Przed, po, A, B, rany boskie, jaka zmiana. Ponieważ my, jest to nazwany efekt granicy psychologicznej. Niektórzy używają to do tego, że gol na wyjeździe liczy się podwójnie albo poza granicami miasta się nie liczy, bo nikt nie wie, co zrobiłeś. Ale kiedy przekraczasz pewną granicę, zapominasz, odcinasz. Odcinasz wszystko, przez co odcinasz źródło. I nie możesz do niego wrócić. Nikt z nas nie jest efektem tylko i wyłącznie swojej własnej pracy. Wszyscy jesteśmy produktami ludzi nas otaczających. Gdyby nie twoja mama, twój tata, twoi dziadkowie, wujkowie, ciocie, znajomi, kumple, ci, którzy cię gnębili, ci, którzy cię chwalili. Gdyby nie świat zewnętrzny, gdyby nie masę doradców i tych bezpośrednich, i tych zawoalowanych, nie byłoby nas tutaj. I tu nie chodzi tylko o to, żebyś się nauczył i nauczyła dziękować im. Tu nie chodzi o to, żeby klepać swoje ego i chwalić się, ponieważ ja sam widzę, że te pierwsze lata, te pierwsze dekady, kiedy Prawie nikt nie mówił, że osiągnął swój sukces dzięki mojej wiedzy. To wszystko sprawiło, że najpierw to była gorzka pigułka, najpierw był wkurw, najpierw się wkurwiałem, a później zrozumiałem, że okej, stary, robisz to po to, żeby tylko ci dziękowali i chwalili? Czy faktycznie chcesz się podzielić swoją wiedzą, czy faktycznie dzieląc się swoją wiedzą pracujesz nad nią i ją sobie uszczegóławiasz i sam się jeszcze uczysz, rozwijasz? Czy faktycznie jest więcej niż tylko podziękowanie? I kiedy to zrozumiałem, to świat się zmienił. Pamiętam ten moment, kiedy pierwszy taki znany artysta, Sławomir, zrobił koncert w Kaliszu i zaprosił mnie na scenę i podziękował, mówiąc, że gdyby nie Coach Mike, Michał Wawrzyniak, to nie byłoby takiego sukcesu i że niemal wszystko się zaczęło w Kaliszu, na tej sali szkoleniowej, bo tam był u mnie i uczył się wielu rzeczy. Nie zliczę prezesów z wielkich firm i korporacji, marek, masy celebrytów i ludzi, których znasz z telewizji, z którymi pracowałem, którzy to nie powiedzą, ponieważ chcą chronić źródło, żeby nikt nie dostał się do tego źródła, żeby oni mieli ekskluzywną wyłączność. Nie zliczę klientów, którzy przychodzą po latach i mówią, no wiesz co, no na kilka lat sobie zrobiłem przerwę. Kurwa, przerwę od oddychania, przerwę od jedzenia, przerwę od mycia zębów. Zajebisty case jest z ostatnich dni. Młody chłopak pracuje dla kilku portali technologicznych w Polsce, tych największych. Pisze na swoim Facebooku różne rzeczy. Rok, dwa go cisnąłem o to, żeby zaczął pobierać opłaty za swój newsletter. Nie, nie da się, nie da. Mówię, stary, pewnego dnia się zmęczysz, znudzisz się, zacznij brać, nie wiem, 10, 20, 50 zł abonamentu, a w zamian za to będziesz miał pieniądze i będziesz mógł dać tym ludziom dokładniejsze, lepsze treści. Nie, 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 to nie dla mnie, to nie moje, moja branża, nie ten, to nie ten, nie, nie, nie. Minął ten rok, dwa, zrobił to w końcu, zrobił. Wprowadził podział na darmowy, na płatny newsletter. Ludzie zaczęli się zapisywać. 100, 200, 500 osób płacących. I z ciekawości do niego napisałem, mówię, no jak tam? No wiesz, ten, może jeszcze jak będzie 1000, to będzie sensowne, sam nie wiem, czy ten. Ja mówię, ale co w ogóle cię skłoniło, że to zrobiłeś? No wiesz co, wpadłem na taki pomysł, no pewnego dnia mi to przyszło do głowy. Okej. I znowu podkreślę, to nie chodzi o to, żeby on mi dziękował, szczególnie, że w tym przypadku w ogóle jako znajomy dostał wiedzę za darmo, nie zapłacił za nią jak klienci biznesowi. Nie chodzi o to, że czuje się okradziony. Chodzi o to, że ten młody człowiek, nie wiedzący, gdzie jest źródło, uschnie na pustyni. I ja to zrozumiałem w życiu, że jeżeli nie będę szanował ludzi, którzy mi coś dali, którzy dla mnie coś zrobili, którzy mi pokazali, jeżeli nie zapiszę sobie, skąd to dostałem, gdzie to kupiłem, to nie trafię ponownie. Jeżeli nie będę wiedział, skąd mam dany towar, to nie będę mógł tam ponownie pójść i go kupić. I pewnego dnia, kiedy będę go potrzebował, będę w dupie.
To jest mega mocny schemat. Ludzie osiągający coś w życiu nie tracą czasu na wieczne szukanie nowych ekspertów i fachowców, tylko mają stałych, pewnych ludzi, którzy na pstryknięcie w palca, na SMS-a wykonują swoje zadanie, nawet z nim nie muszą rozmawiać. Oni przyjechali, zrobili, nie trzeba ich sprawdzać, są super fachowcami. Jeżeli nie będziemy szanowali źródeł, to będziemy usychali na pustyni. Jeżeli nie będziemy szukali tych źródeł, czyli odwieczny kompleks autorytetów, odwieczny problem, przecież ja wiem lepiej, to okej, jakaś część ciebie chce się wyrazić, chce coś stworzyć nowego, zajebistego. Ale jeżeli nie będziesz wiedział, kto jest źródłem i nie będziesz wspierał tego źródła, to po pierwsze nie znajdziesz do niego drogi ponownie, istnieje ogromne ryzyko, że zabłądzisz, a po drugie, jeżeli nie będziesz pracował nad źródłem, nie będziesz go oczyszczał, to może zarosnąć, może się zapaść pod ziemię i nie będzie. A więc zastanów się, komu dzisiaj powinieneś podziękować? Zastanów się, komu dzisiaj powinnaś kupić mega drogą whisky albo zajebistą książkę. Zastanów się, kto jest ewidentnie pomysłodawcą tego, co ty robisz. Komu warto czasami zostawić lajka, komentarz, czasami napisać, czasami wysłać list, czasami pojechać z kwiatami i podziękować. Pamiętam nauczyciela z matematyki, Zdzisia Siwersa, który niestety nie żyje, który w podstawówce mówił, że a ty, Wawrzyniak, to w ogóle jesteś humanistą, kurwa, bo czytałem książki na potęgę. Ty nie umiesz liczyć. I to przez lata w mojej głowie gdzieś tam, wiesz, wibrowało. I pewnego dnia siedzę i rozwiązuję tam jakieś, wiesz, łamigłówki w telewizji, tam testu na inteligencję, to mi wychodzi. I patrzę dookoła swojego życia i widzę pieniądze, widzę biznesy, które się rozwijają i nagle mówię, kurwa, zaraz. Ja już dawno nauczyłem się liczyć. Ale możliwe, że dlatego, że wtedy on mi powiedział, nie bądź debilem, naucz się liczyć. Ostatnio tą radę przekazałem dalej młodemu człowiekowi na Instagramie. Gdyby nie masa ludzi, która ze mną pracowała przez ostatnie kilkanaście lat, nie zbudowałbym Mental Way ani brandu Coach Mike. Nie tylko im się odwdzięczałem w trakcie, dzieląc się z nimi zyskiem, jeżeli był, nie tylko im płaciłem, nie tylko jeździłem z nimi na wakacje, nie tylko im dawałem prezenty i bonusy, ciepłe słowo, radę mentoringową, ale pamiętam, mam to w sercu. Dzisiaj, kolejny rok budowy Mental Shelter, niemal nie ma fachowca, który by czegoś nie zjebał. Przyjeżdżają ludzie, biorą w pytę hajsu, brudzą po sobie jak to fachowcy, wiesz, eksperci, budowlanki, Psują, zostawiają niedokończone. I nawet w tym momencie moja nowa ekipa się wkurwia, mówi, ej, no jak to jest, że ktoś to zrobił tak? Ja mówię, nie, ciesz się, że zrobił część. No bo zrobił 30, 60, 80%. Dla nas zostało już tylko 20, 60, 70. Nie mamy całości do zrobienia. Ciesz się z tego, co zrobił. Pilnuj tych kontaktów. Dbaj o nie. Pielęgnuj je. Kiedy pojawia się problem, rozwiąż problem od razu. Nie doprowadzaj, żeby jakaś plotka zepsuła. Dzwoń, wyjaśniaj. Korona ci z głowy nie spadnie. Naucz się tego, że sam nie istniejesz. My sami nie osiągniemy za wiele. I to wiedzą ludzie, którzy zarabiają potężne pieniądze. Ich kontakty sięgają po prostu całego globu. To są prawdziwe relacje. Albo oparte o biznes i o hajs, albo oparte o relacje, o wzajemną przyjaźń. Ale pewne jest, że ci ludzie nie skaczą z kwiatka na kwiatek, nie zapominają o tym, że ktoś coś dla nich zrobił, nie odhaczają ludzi jak tematów i projektów. Wykonałeś? Spierdalaj. Jeżeli tego się nauczysz, twoje efekty w życiu będą powtarzalne, będą skalowalne i będą się nabudowywały jedne na drugim. A więc znajdź sobie takie miejsca, pielęgnuj je, podlewaj te kwiaty, żeby wzrastały. A dzięki temu twoje życie będzie przepięknym ogrodem, a nie śmietniskiem, na którym myślisz, że wszystko wymyśliłeś sam, wszystko zrobiłaś sama, ogarnęłaś, jest zajebiście, nikogo nie potrzebujesz i w ogóle wszyscy są głupsi od ciebie, ty jesteś najlepsza i w ogóle... Rozumiesz. Nazywa się to dorastaniem. A jeżeli ten materiał albo poprzednie odcinki cokolwiek poruszyły w twojej głowie, to nie myśl, że zalajkowanie, udostępnienie, skomentowanie jest super robotą, ponieważ to jest początek, to jest mikroskala. To nie chodzi o to, żebyś mnie oglądał, oglądała w internecie, ale żebyście stosowali to, myśleli, zapisywali notatki, analizowali i sprawdzali, gdzie to zadziałało. Czas przejść dalej, założyć konto na WayUpie, uczyć się nie z wybranych filmików, ale z pełnych szkoleń. Przeczytać moje książki, kupić dziennik, tak, kupić i wykorzystywać codzienną poradę, codzienny mentalny frame, codzienna fiszka, codzienne pytanie coachingowe, co weekend podsumowanie, używanie narzędzi, stosowanie wiedzy, nie tylko jałowe oglądanie, klikanie, next, next, next. Miłego, trzymajcie się.